Wojciech Orzechowski, Warsztaty Inwestowania w Nieruchomości. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, co zrobić, aby stać się wolnym finansowo. Prowadzę warsztaty inwestowania w nieruchomości i taki plan nakreślam wszystkim uczestnikom, jak w sześć lat zostać rentierem. Aby dowiedzieć się szczegółów, napisz do mnie, najlepiej na Skype'ie, wojciech kropka orzechowski. Wystarczy milion złotych, aby zakupić nieruchomości, które będą dawały Ci dochód rzędu dziesięć tysięcy złotych. A za dziesięć tysięcy złotych możesz pozwolić sobie już na dobrej klasy samochód, możesz pozwolić sobie na dom stuczterdziestometrowy z dużą działką i ogrodem, a pozostałe pieniądze możesz przeznaczyć na wyżywienie i podróże. Samochód, który kosztuje około dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, możesz mieć za trzy tysiące miesięcznie. Dom z ogrodem również za około trzy tysiące złotych miesięcznie. Masz sześć tysięcy, pozostałe cztery możesz przeznaczyć na podróże, możesz przeznaczyć na wyżywienie, ewentualnie na inne atrakcje. Podróże są bardzo budujące, wyzwalające dużo pozytywnych emocji, a także inspirujące do działania. To miejsce, w którym w tej chwili się znajdujemy, to najdroższa ulica w Mediolanie. Za moimi plecami możesz dostrzec najdroższe marki świata. Ale najważniejsze, żebyś ty był szczęśliwy, żebyś mógł realizować swoje marzenia. Zastanów się dzisiaj, co zrobić, aby w jak najszybszym czasie uzbierać ten pierwszy milion, który będzie ci dawał już możliwość życia na wysokim poziomie. Jeżeli nie wiesz, co zrobić, napisz do mnie. Pozdrawiam cię serdecznie, Wojciech Orzechowski z Mediolanu.